Z hucznego śniadania wyszli na uroczysty obrzęd grzybobrania. Jako ludzie rozsądni umieją miarkować mowy i ruchy swoje, aby je stosować w każdej okoliczności do miejsca i czasu. Dlatego, nim ruszyli za sędzią do lasu, wzięli postawy tudzież ubiory odmienne, służące do przechadzki opończe płócienne, którymi osłaniają po wierzchu kontusze, a na głowy słomiane wdziali kapelusze. Stąd biali wyglądają jak czyśćcowe dusze. Grzybów było w bród. Chłopcy biorą krasnolice, tyle w pieśniach litewskich sławione lisice, co są godłem panieństwa, bo czerw ich nie zjada. I dziwno, żaden owad na nich nie usiada. Panienki za wysmukłym gonią borowikiem, którego pieśń nazywa grzybów pułkownikiem. Wszyscy dybią na rydza. Ten wzrostem skromniejszy i mniej sławny w piostkach, za to najsmaczniejszy. Czy świeży, czy solony, czy jesiennej pory, czy zimą. Ale wojski zbierał muchomory. Inne pospólstwo grzybów, pogardzone w braku dla szkodliwości albo niedobrego smaku, lecz nie są bez użytku. One zwierza pasą i gniazdem są owadów i gajów okrasą. Na zielonym obrusie łąk, jako szeregi naczyń stołowych sterczą. Tu z krągłymi brzegi surojadki, srebrzyste, żółte i czerwone, niby czareczki różnym winem napełnione. Koźlak, jak przewrócone kubka dno wypukłe. Lejki jako szampańskie kieliszki wysmukłe. Bielaki krągłe, białe, szerokie i płaskie, jakby mlekiem nalane filiżanki saskie. I kulista, czarniawym pyłkiem napełniona purchawka jak pieprzniczka. Zaś innych imiona znane tylko w zajęczym lub wilczym języku. Od ludzi nieochrzczone, a jest ich bez liku. Ni wilczych, ni zajęczych nikt dotknąć nie raczy. A kto schyla się ku nim, gdy błąd swój obaczy, zagniewany grzyb złamie albo nogą kopnie. Tak szpecąc trawę, czyni bardzo nieroztropnie.